Co się dzieje?
Czekaj, czekaj, bo mi zimno, ja uciekam.
Chodź, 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 chodź.
Uciekam, bo jestem zmarznięta. Zapaliłam w kominku, bo mnie tak trzepie zimno. A ty miałaś z tymi lekami wrócić bardzo szybko.
No ale koło urwało, nawet mi nie mów.
Co takiego?
Laweta zabrała, no.
O, dajcie spokój.
Myślałam, że już nie dojadę. Tu ci kupiłam te leki, zażyjesz sobie od razu?
Ty to masz pe... O, dziękuję, zaraz zażyję. A tam kto znowu?
To jest te.
No ja.
Jezu, a co ty tu robisz?
Jezus, ty żyjesz?
No żyję, znaczy...
Ty zadzwoniłaś do mnie, to ja się po prostu tak roztrzęsłam, że ja nie wiem, jak ja tu dojechałam.
Jezus, no ale...
Ale co się stało? No.
No, no koło wyrwało z samochodu takie k***a dziury. Babciu, takie są dziury w Tarnowie, że ja nie wytrzymam, no.
Ale gdzie są te dziury?
No ty zadzwoniłaś, strzeliłaś tą słuchawką.
Nie strzeliłam, wpadłam w taką zaspę śniegu, rozumiesz?
Ja nie wiedziałam, co się dzieje, rozumiesz?
Ja jak długa tak poleciałam, kolana mam całe obite,
Daj spokój.
Rozdarła, rozdarła dętkę w samochodzie.
no.
No, no.
Dobrze, tak więc przedstawiam wam najnowszy plan Julii von Stein.
No.
Gotowi? Będę startowała do Rady Miasta w wyborach samorządowych.
No brawo, brawo, brawo.
Nie do Warszawy, do Tarnowa.
Coś takiego,
No bardzo ładnie.
Ale czy ty wiesz, na co ty się
ale Tarnowa, tak?
No.
porywasz?
Trzeba dbać o te właśnie, o te dziury dla...
Ty wiesz, na coś...
Wiesz, co się dzieje w tym mieście?
Ja się bardzo cieszę, bo to zawsze było twoją ambicją. Od małego dziecka, jak pamiętam, to zawsze chciałaś być prezydentem.
Naj, naj...
Ale ja będę kiedyś prezydentem Polski, ale od czegoś trzeba zacząć. Kobieta nigdy nie była prezydentem, ani nie widziałam, ja nigdy w polityce jakiejkolwiek nie widziałam pięknej kobiety. To też jest czas taki, ludzie są wszystkim znudzeni. To jest najwyższy moment, żeby osoby, które są rozpoznawalne w jakikolwiek sposób, nawet jakiejś małej garstce osób, właśnie wchodziły do tego świata. Ludzie mają dość osób bez wyrazu.
W naszej rodzinie mieliśmy krewnych na różnych stanowiskach rządowych, bardzo wysokich, i jeden z naszych krewnych, Wieniawa, był nawet jeden dzień prezydentem Polski.
Bardzo wysokich, bardzo. Za to ja nie będę jeden dzień radną, a nie jeden dzień prezydentem, tylko pełną kadencję i to zapewne nie jedną. Słuchajcie, Tarnów, pomimo tego, że to jest małe miasto, to jest miasteczkiem akademickim. Przecież mamy tutaj uczelnię. Tak. Tylko że ci ludzie przyjeżdżają na tą uczelnię, a później i tak spieprzają.
Zgadza się.
Cudowne jest to, że mam inne podejście. Tak. I właśnie tą dużą zmianę chcę wprowadzić w tym mieście.
Przywieź te dobre wzorce tutaj.
Młodych, energię, a nie tylko tutaj jest umieralnia.
Tak.
Bardzo dobrze, dziecko, bo kiedyś krajem rządzili ludzie bardzo dobrze urodzeni, dobrze wykształceni i trzeba wracać do tych, do tych tradycji.
Przede wszystkim majętni. Moim zdaniem do polityki powinny iść tylko osoby, które w swoim prywatnym sektorze osiągnęły sukces. Jak nie osiągnęły, to po co się pchać do polityki? Bo może tam im się uda, bo ich ktoś gdzieś przyciśnie i później to wygląda tak. On nie zagłosuje inaczej, bo ma pralkę na raty, no. I on się siepie, bo inaczej nie będzie miał jak rat spłacać. On ma mieć potężny majątek za sobą, nie bać się niczego.
Pomysł mi się
Tak czy
Mi
podoba
inaczej, to jest pomysł
się też
i to jest, i to
świetny.
podoba.
jest jeden z tych, jeden...
Ty nie wstawaj, babciu, widoku, bo ty jesteś chora.
O, babcia, o.
No, tylko żeby się nie przewróciło.